Witam Was serdecznie na e, naszych zawodach szkolnych w indywidualnych biegach przełajowych i witam również pana dyrektora na dzisiejszych zawodach, e, wszystkich organizatorów, uczennice pomagające nam tutaj przy grillowaniu e, i po skończonym biegu e, zarówno dziewcząt, jak i chłopców zapraszam tutaj wszystkich uczestników na grilla. E, I e, proszę teraz pana dyrektora o e, otwarcie zawodu.
Moi drodzy, bardzo się cieszę, że tak licznie bierzecie udział w zawodach, a tymczasem, tym samym kontynuujecie piękną tradycję, bo to już dwudzieste pierwsze zawody Mistrzostwa Liceum Ogólnokształcącego w Kamiennej Górze w biegach przełajowych. Wszyscy już wygraliście, bo najważniejsze jest oczywiście uczestnictwo, natomiast przed wami duży wysiłek fizyczny. Mam nadzieję, że jesteście po rozgrzewce albo może jeszcze przed. Za chwilę odbędą się zawody. No cóż, jeżeli trzeba wygłosić oficjalną formułę, to właśnie ją ogłaszam. dwudzieste pierwsze zawody w biegach przełajowych Liceum Ogólnokształcącego w Kamiennej Górze uważam za otwarte.
Uwaga.
Do biegu, gotowi, start!
Uwaga.
O, ale masowa impreza, widać. Uwaga. Do biegu! Gotowi! Start!
Panie dyrektorze, znajdujemy się na Stadionie Miejskim w Kamiennej Górze przy ulicy Słowackiego. Proszę powiedzieć, jaki powód jest?
A już tradycyjnie od dwudziestu lat, bo mamy dwudziestą pierwszą edycję, odbywają się tu zawody w biegach przełajowych naszego liceum.
Kto bierze udział?
No, oczywiście nasi licealiści.
Czyli wszystkie klasy.
Wszystkie klasy, wszyscy chętni, którzy chcą wziąć udział w tych zawodach. W tym roku jest ponad osiemdziesiąt osób.
Na jakim dystansie młodzież biegła?
Dziewczęta tysiąc metrów, chłopcy tysiąc pięćset.
Jak pan ocenia kondycję swojej młodzieży?
No, uważam, że ci, którzy zdecydowali się na udział w zawodach, to są ci, którzy czują się najlepiej i muszę przyznać, że rywalizacja ba- była bardzo zacięta, ale podziwiam również tych, którzy mimo że może przygotowania fizycznego jakiegoś bardzo silnego nie mają, to jednak zrobili wszystko, żeby konkurencję zakończyć.
Osoby, które zostawiały swoje rzeczy tutaj na torku, pamiętajcie, proszę swoje odebrać. Portfele i telefony, jeżeli ktoś zostawiał, to można odebrać.
Wszyscy zakończyli dzisiejsze zawody w-, dobiegając do mety.
Tu chyba należy wyróżnić dwóch chłopców, którzy przybiegli prawie o jedno okrążenie szybciej.
No i wśród naszej młodzieży są osoby, które uprawiają sport również wyczynowo, trenując na przykład biatlon. W związku z tym no naprawdę można podziwiać ich kondycję i zapał. Dziewczęta również trenują w różnych klubach, w związku z tym naprawdę można podziwiać ich umiejętności na bieżni i w biegach przełajowych.
Trzymamy kciuki za dalszą karierę sportową.
Oczywiście.
Pogoda dopisuje, brzuszki napełnione, wszystkie wyniki mamy zsumowane, policzone i oprócz kategorii dziewcząt i chłopców jeszcze sklasyfikujemy Was w kategorii klas. Czyli największa ilość, ilość punktów od trzeciego miejsca również klasy. Zaczniemy sobie od dziewcząt. I tak, od, od trzeciego miejsca oczywiście. Trzecie miejsce Iga Będkowska, klasa pierwsza B. Gratulujemy! I zostajemy tutaj do zdjęcia, nie odchodzimy. Zrobimy sobie jeszcze grupowe. Drugie miejsce Maria Bizoń, klasa pierwsza B. Tutaj dziewczyny naprawdę o setne, jak nie tysięczne. I pierwsze miejsce Małgorzata Lubos, klasa pierwsza A. Dziewcząt w tej kategorii wystartowało dziewiętnaście. Bardzo się cieszę, mam nadzieję, że z, rok, z kolejnym rokiem będzie Was coraz więcej. Chłopców wystartowało natomiast czterdziestu sześciu. I tak, trzecie miejsce Maciej Polak, klasa trzecia B. Tutaj bój też był do końca wśród panów. Przewrotką się zakończyło, ale jednak minimalnie. Drugie miejsce Oliwier Cincio, trzecia A. I pierwsze miejsce zwycięża, zwyciężył Kajetan Urbaniak, klasa druga B.
Nie ma Kajetana.
Kajetana nie ma już chyba, tak? Szybciej gdzieś. Jeżeli chodzi o klasyfikację drużynową, zdobywaliście punkty oczywiście wszyscy. Od pierwszego miejsca piętnaście, trzynaście, jedenaście, czwarte miejsce dziesięć, w dół do pierwszego punktu i każdy, niezależnie na którym miejscu skończył, też uzyskiwał punkt dla swojej klasy. I tak, może czwarte miejsce, Będą te wyniki oczywiście na stronie internetowej, będą wywieszone i tak samo na Librusie. Czwarte miejsce klasa pierwsza E, dwadzieścia pięć punktów. I ci minimalnie, dlatego zaczęłam od czwartego miejsca. Natomiast minimalnie jednym punktem, czyli trzecie miejsce klasa pierwsza B, dwadzieścia sześć punktów.
To już jest w tej klasy to czwarte miejsce. To jest dla trzeciego, ale zostań tutaj jako czwarte.
I znów jednym punktem tylko, miejsce drugie, zdobywając dwadzieścia siedem punktów, klasa pierwsza A. Przedstawiciele bądź przedstawicielkę klasy. I zwycięs-, zwycięska klasa to oczywiście klasa druga B, uzyskała trzydzieści dwa punkty. Przedstawiciel klasy drugiej B. Dla klasy drugiej B.
No cóż, zawody dobiegły końca. Wszystkim serdecznie gratuluję. Bardzo dobrą wiadomością jest to, że było wielu uczestników i znakomitą wiadomością jest to, że wszyscy ukończyli konkurencję. dwudzieste pierwsze zawody w biegach przełajowych w Liceum Ogólnokształcącym w Kamiennej Górze uważam za zamknięte.
Oczywiście macie czas.